Okoń, ole labaks. Tłuścioszek. Ale mam coś zajebistego. Ja cię sunę, co to jest? No siemka. Bity tydzień czasu z dupą przed komputerem. Także cieszę się z każdego łyku świeżego powietrza. Jestem znowu na rybkach, także czas rozruszać trochę te hemoroidy i zabieram się za wędkowanie. Trzymajcie się, heja, cześć. No, jest pierwsza rybka. Zapowiada się cudownie. O, ret, jak się cieszę. Sandero, niestety, turbo niewielki. No ale na początek, na rozgrzewkę może być. Opla, wek do wody. Jestem jakieś 15-20 minut. Trzy okonki, jeden sandaczek. Niestety ciągle malutkie skubią. Czekamy na te większe. No niestety, na nieco głębszej wodzie ich nie było. Dlatego spróbujemy tym razem na płyciźnie. O, proszę. Mikrookoń. Spróbujemy poczęstować je krewetką. <clears throat> Coś mam, ale to wszystko takie same. Całkiem, całkiem, ale to jeszcze nie jest to. No i na tą kreweteczkę, nie? Następne. O rany banany, o rety kotlety, o matko sałatko. Wszystkie takie same. O, zaciąłem normalniejszego. I na czeburaszkę. Czy to okoń? Ciekawe. Jeśli okoń, to bajeczny. Szczupak, szlak. By to trafił, krew nagło zalała.
Aż was szlag jasny trafi, krew nagła zaleje.
Na szczęście za sam kancik. Także może przyponu nawet nie zepsuł. Zobaczcie, jaką ma pijawkę.
No dobra, próbujemy dalej, może jakiś okoń siądzie. Narobił nadziei ten szczupak, a skończyło się na rozczarowaniu. Coś wzięło normalniejszych rozmiarów. Tylko co to? Zgaduję, że sandacz. Okoń, ole labaks. Jest! Piękny. No, ten już po 30 może być. Okoń, okoń, no. Tłuścioszek. Spróbujemy dziada zmierzyć, ile on może mieć. No te
30, 29,
29, czyli już pod 30.
30, no.
Dobra, puszczamy. Jeszcze foteczka i leci do wody. Dobra, dziadek. Wracasz do wody. Poszedł. Jest! Nareszcie, kurna, coś większego. Okej, zatem powtórka z rozrywki. Wczoraj byłem nieco później. Dzisiaj jestem nieco prędzej ze względu na to, że ten wczorajszy okoń wziął tuż przed zmierzchem. Dzisiaj zaczniemy tuż po świcie. Może te większe są właśnie o tej porze aktywne. Zatem walczę. Ale mam coś zajebistego. Ja cię sunę. Co to jest? O ja, sandacz? Ja pierdziule. No, może być ciężko to wychlastać. Dobra, spokój, nie kręcimy kołowrotkiem, tylko pompujemy. Ale labraks. Ja. No pokaż się. Rękawiczkę muszę zdjąć. Czy leszcz? Leszcz.
Co to się stanęło?
Niedobrze. Może nawet spaść, także zdejmę sobie spokojnie rękawiczki i go chwycimy. No chyba starczy, co? Jeszcze? A jeny. <laughs> Ale mocarz. No chodź.
Zobaczcie, jaka laga. Masakra, podhaczone niestety. Tutaj za płetwę. Mógłbyś mi pomóc? Dobra, wraca do wody. Ewidentnie istnieje coś takiego jak bias na przynętę albo na miejscówkę. Zaczynałem tam, kilka rzutów, ten leszcz się uwiesił, troszeczkę tam porzucałem. Teraz jestem tu, a do tego pomostu ciągnie mnie kurde jak magnes. Złapałem tam kilka ryb i chciałbym tam łowić dalej. Podobnie z przynętami zresztą, jeśli macie jakąś, która wam się sprawdziła raz, drugi, trzeci, to mimo że inne mogłyby być skuteczniejsze i zalecałoby się je zmieniać, jak ryby nie biorą, to my często rzucamy na tę samą. To historyczne wędzisko. Hunowie na to łapali kiedyś. Wyniki mieli pewnie lepsze od nas, bo ryb było więcej. Ha, nawet się rozmiar zgadza, bez kitu nie, ten jest troszeczkę dłuższy. O, ale niezbyt wytrzymały. Także plus dla wędeczki. My tu gadu gadu, śmiechy, chichy, a w międzyczasie pomościk został zajęty. Ale może to nawet lepiej. Bardziej aktywnie dzisiaj połowię. <clears throat> No, widzę teraz, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, 8 osób i wszyscy stoją jak pomnik Lenina. Nic, kompletnie nic nie bierze. No, zmiana na krewetkę pomogła, ale wędka aż harczy od tego mrozu. Przelotki pozamarzane. Och, ach, ech. Siedzi. Ciekawsze, bo wszedł w zielsko. Ciężko powiedzieć, co to. O, ciekawsze. Chyba nie. <clears throat> Na krewetunie. Co to jest? Okoń? Okoń, o kurde. Ładny. Tylko się nie wypnij teraz, opla jest. O, taki garbusek zgrabny. Wracaj do wody. Ach. Niech to szlak jasny trafi. Krew nagła zaleje. Never ending story. <laughs> Jak nie chcą po dobroci, to zastosuję broń ostateczną. Demogorgon. Ciekawe, czy ich pobudzi do brania. Nawet Demogorgon nie pomaga. Dobra, chyba czas się pożegnać. O, miałem branie. No szlak, po długim czasie nic nie brały, teraz miałem branie. Dobra, jeszcze jeden rzut. Dobra, słuchajcie, czas podsumowywać. Nie chcę, ale muszę się zwinąć, za chwilę lecieć. Zatem <clears throat> te rybki, kurczę, no mega nieaktywne. Okoniom trzeba, tak jak teraz pokazuję, delikatnie dyndać pod noskiem, może się jakiś skusi. No, ten jeden okoń siadł całkiem ładny, 1 cm zabrak do szczęścia. Także największy okoń w tym sezonie mój. Nie jest jakiś gigant, ale mnie bardzo cieszy. Co do następnych wyjazdów, na pewno pojawię się jeszcze w grudniu. Raz, dwa razy, może trzy na rybkach. Także oczekujcie kolejnych relacji. Okej, na mnie pora. Trzymajcie się, heja, cześć.